Jesteśmy w pięknej miejscowości Kamienna Stara przy zabytkowym i najstarszym drewnianym kościółku w województwie podlaskim.
Na Podlasiu.
Pan Staś będzie dzisiaj moim przewodnikiem i parę słów o tym cudownym miejscu opowie.
Cóż tu, <clears throat> wiekowa sprawa. W Kamiennej, no, jedna rzecz, która się uchowała i w naszej parafii, no, w naszym województwie. Perełka naszej przeszłości. Duma Kamiennej. Chyba więcej nigdzie nie zobaczymy takiego czegoś. Zadbana o parafian, o mieszkańców wsi Kamiennej Starej, z wsi Kamiennej Nowej, Nowej Wsi. Te wsi trzy dbają o to po dzisiejszy dzień. I że w takim sposób wygląda to wszystko zadbanym.
A ten kościółek jest pokryty gontem, prawda?
Tak, to jest pokryty gontem. On swego czasu kiedyś tam, kiedyś najprawdopodobniej był kryty strzechą, później pap, yy, blachą, ale w ostatnich latach, bodajże dziewięćdziesiątych to było zdjęte, czy papa, yy, blacha została, a chyba raczej yy, zdjęta i położony gont.
Pan Stasio o kościółku wie dużo, dlatego że wspólnie z chłopakami przeprowadzali prace remontowe.
Tak, prowadziliśmy prace remontowe w podmurówkę, podłogi, to już firma robiła, ale zewnętrzne elewacje przy mojej współpracy z chłopakami z Kamiennej żeśmy otworzyli szalówkę. Chłopaki w późniejszym terminie pokryli to gontem. Także odnowiony, odrestaurowany. Będzie jeszcze służył zapewne wiele pokoleniom dalszym.
Kościółek otaczają piękne zabytkowe lipy.
Tak, to są lipy najprawdopodobniej <clears throat> posadzone razem, jak powstał kościółek. Także oni pamiętają bardzo długą historię z tamtych czasów.
Panie Stasiu, tutaj niedaleko ogrodzenia mamy grób generała Sulika.
Tak, to jest nasz generał, pochodzi z Kamiennej, który walczył pod Monte Cassino. Bohater nie tylko ziemi dąbrowskiej, kamieńczańskiej, ale wileńskiej. Tak tu na kamieniu pisze, brał wielki udział w, w wielu <clears throat> wojnach, a przede wszystkim zasłynął pod Monte Cassino. I tu spoczął sprowadzony prochy jego, jego i jego żony z Londynu po śmierci już w dostępnych latach, kiedy nastał porządek w Polsce, zmiana rządu.
Jego chęć była spocząć tu w Kamiennej przy kościółku, przy rzece. Bo zawsze wspominał, jak opowiadali ludzie, że tylko o Kamiennej i o tym miejscu. Także jego marzenia się spełniły.
Panie Stasiu, a pan sam tutaj się urodził w Kamiennej?
Tak, ja się urodziłem w Kamiennej. <clears throat> Moi rodzice też pochodzą z Kamiennej. Także my jesteśmy kamienczanie.
W Kamiennej mamy również piękny zabytkowy wiatrak, też cały drewniany.
Tak, cały drewniany to jest wiatrak typu holenderskiego. Ich było kilka, ale tylko został jeden. A tu właśnie mieszkanie właściciela tego wiatraku, to jest puste, już ich nie ma nikogo. Część wyemigrowała do Kanady, a już też najprawdopodobniej tam tylko zostały ich dzieci. Że nie ma właściciela, nie ma opiekuna, nie ma komu o to zadbać, żeby utrzymać to dla dalszych pokoleń. Także jeszcze jakiś czas i będzie po zabytku, zniknie krajobrazu, który wpisuje się bardzo malownicze w ten obraz.
I zniknie z naszego y, krajobrazu. Panie Stasiu, o tym mowa, o tym mowa, a o wnętrzu kościółka ani słowa. To jeżeli pan pozwoli, to teraz zaprosimy telewidzów do środka kościółka.
Nie słowo. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, w takich pięknych okolicznościach przyrody, w otoczeniu pięknych lip, a te lipy to też ciekawostka, bo wpisane do rejestru zabytków, czyli
Tak, tak, bo to są wiekowe, wiekowe drzewa. Oni mają tyle lat, najprawdopodobniej co ten kościółek. Także to jest zabytek wspólny razem, ten teren. To jest grobla nasypana i usadowiona w takim miejscu nad Kamienną, że to ma już swój urok i zabytkowe rzeczy. Zapraszamy do naszego kościółka odnowionego.
o, przy, przy wejściu kościółka piękna rzeźba.
Tak. To jest <clears throat> rzeźba Matki Jezusa, Dzieciątkiem Jezus.
Pan Staś wie, czy jego jest autorstwa?
To będzie myśliwiec Ryszard. Też z Kamiennej, z Kamiennej Starej z Kolonii.
A, to też mieszkaniec,
On wspaniały rzeźbiarz nasz, regionalista, można powiedzieć.
wspaniały rzeźbiarz.
On utrzymuje w tym właśnie całym klimacie. Jego dorobek jest pokaźny, bo są rzeźby przed Kamienną, jak się wjeżdża na podjeździe. Także Trochę
Trochę was rozsławił, nie ma co.
rozsławił, no i aby takich więcej ludzi było w Kamiennej, potrafili rozsławiać i cóż tu dużo mówić, i dbać o to wszystko. To jest kopienica, bardzo wiekowa, bo tysiąc, datowana jest na tysiąc sześćset, bodajże dziewiąty rok. To już trochę czas swoje zrobił. Jeszcze można odczytać
Datę.
daty. Starsze. Zapewne też na, na województwie podlaskim.
W naszym województwie podlaskim na pewno. Teraz, proszę Państwa, przedstawiam wnętrze kościółka. Kościół pod wezwaniem świętej Anny.
Świętej Anny. Też z tego pierwotnym, no to były belki odkryte drzewa, a po remoncie podłoga nowa, zdjęte balustrady, nie ma mównicy, no i zostały belki zasłonięte przez deskę w podobie belek, które też się ładnie prezentuje estetycznie, czysto.
Przepięknie przyozdobione choinki, ale widzę, że bombki są ręcznie wykonane. Zobaczcie, ale
No nie, no to są yy, nici
może będzie wiedziała pani Beatka, sołtys miejscowości Kamienna Stara.
To, naj, to najszybciej.
Bombki ręcznie robione czy kupowane?
Yy, podejrzewam, że ręcznie. No tego na pewno nie wiem, ale podejrzewam, że ręcznie. Tu akurat kościółkiem i dekoracją ołtarza i yy, tymi ozdobami wszystkimi to zajmuje się pani Teresa Kulik, nasza mieszkanka. Ona głównie się zajmuje tutaj kościołem, tymi właśnie sprawami.
Bo bardzo mi się podobają, to mam nadzieję, że obejrzy i przekaże tą informację, że pięknie wygląda ołtarz główny.
Tak.
Właśnie w okresie takim świątecznym.
Tak.
To odpust parafialny w miesiącu lipcu.
w lipcu na, na Anny, dwudziestego szóstego lipca co roku jest odprawiany, przekładany na niedzielę pierwszą lub następną po Annie.
Na Annę dwudziestego szóstego.
W przybliżeniu ta data. Wtedy po prostu nie ma prac polowych, to ludzie z okolicy zbierają się i czczą Annę. Także co roku niezmiennie jest i zapraszamy na odpust wiernych z całej okolicy na święta nasze.
Na święto wasze.
Naszej opiekunki.
Panie Stasiu, na co dzień jest opiekun kościółka, bo proboszcz to jest...
Yy, Na co? Po prostu parafia Dąbrowska. I proboszcz jest w Dąbrowie Białostockiej, w kościele parafii. A tu tylko jest taka kaplica, no, za, obsługiwana przez para, Kościół Dąbrowski, księży Dąbrowskich.
Czyli wy macie w niedzielę jedną mszę.
Jedną mszę mamy w niedzielę, w święta, jedną mszę, pierwsze piątki.
Bo jeżeli ktoś by chciał turystycznie zobaczyć wnętrze kościółka, to
To w tym właśnie na mszę jest otwarty, można uczestniczyć we mszy, także zapraszamy.
na mszę to tak, bo jest co oglądać.
Jest. No jest kawał dobrej historii
A tak, proszę Państwa, wygląda.
chór kościółka. Tu są organy. Bardzo, bardzo stare, zabytkowe.
O, Panie Stasiu, to kolejna rzecz, kolejny zabytek waszej miejscowości.
Rzecz, który służył wiele lat swego czasu. Teraz już zastąpiły nowoczesne, ale to jest klasy, można rzecz, zerowej.
Nowoczesne. Tak, to bezcenna pamiątka to jest.
Ten.
Troszeczkę tu słabe światło, także wybaczcie, ale mam nadzieję, że będzie widać.